Uwaga, otwieramy paczkę.
Otwieranie paczki.
Uj.
Uwaga.
What the shit? Co to jest? Jakie gówno! Jakie gówno!
Jeszcze raz.
Jeszcze raz!
Hando, ho.
O, tak, tu jest.
Azar!
Tu, bo z tej strony się otwiera.
Jakie to gówno! Kurwa, co to jest?
Możemy tego nawet otworzyć.
Nie no, to jest otwieracz!
A, dobra.
Kurwa.
Ja bym nie pomyślał.
Kurwa no!
Czemu nie przeklinaj? To jest nasz ten, który płacił.
Smaczna paczka. Uwaga. Mogliśmy brać to małe. Ej, to weźmy, powiedzmy, że jednak nie, to chcemy inne. Co to jest? Co to jest?
Co to za gówno?
Garden netting? Jezus Maria. Co to jest?
Co to za gówno?
Co to jest? Weź to złap do końca. Złap do końca. Rozwijamy to, rozwijamy to. I robię też.
O, ma przebranie na Halloween.
Ej no nie.
Ej, przebranie. Albo. Czekaj, bo tu jest koniec. Raz.
Mumia.
Mumia. No nie.
Haha.
Co to jest? No dlaczego? Musimy wziąć to małe.
39 zł na to poszło, ale gówno.
Dawaj jeszcze raz.
Nie pomyśleli, widać, że nie pomyśleli.
Hando.
Co to jest?
Jeden jest Helenowa, a drugi jest kurwa, nie wiadomo z czego.
To niczemu niepotrzebne na
Jakie szambo!
No jakiś kurwa, jakiś kurwa szambo.
Tak, siatka na
Co to jest? Takie kurwa gówno.
Możemy się przykryć.
No, no
Kocyk, kocyk.
Kocyk, kocyk, kocyk.
kocyk, no ref.
Mega ciepły kocyk.
Kocyk, skakankę też ostatnio próbowaliśmy się tym skakanką. Udało się nawet w kinie, no nice, nice. No, zajebiście.
Oj, super.
No super,
Siatkę.
Idziemy do kibla.
super, 39.
Idziemy do kibla.
Jak się ten dziecko?
Idziemy do kibla się przykryć.
Superman, kurwa.
39 zł jesteśmy.
Ej, patrz, ej, patrz, patrz. Ej, wybierają, ej, patrzymy, co wybiorą.
Ej, nie, bo czekaj, musimy iść do nich zajść i powiedzieć, że to jest takie gówno.
Ej, chodź powie. Ej, dobra, chodź powiemy, żeby. Albo nie, powiemy, żeby wybrali 11, bo to jest najlepsze.
Ej, mamy tam są chłopaki.
To i mówimy, że w 11 jest iPhone.
No.
Zaplątało się.